A, chyba nie. Jej gonitwa właśnie się rozpoczęła. Nie najszczęśliwie wystartowała Cana de Bourgogne, która przez moment galopowała, ale już, już dobrze kłusuje. Problemy ma Moon de Boisaubert, która mocno została. Została także Nitisa Josselyn. A na czele w tej chwili jest chyba Lera de Ba. Spore odległości, kilka. Została Moon de Boisaubert, prowadzi Lera de Ba, tuż koło niej kłusuje Sibli d'Alci. Blisko czołówki jest także Noblesse Bourroise, ona kłusuje na miejscu trzecim. Została trochę Kalida Pat, została też Moon de Boisaubert, nie najlepiej wystartowała Nitisa Josselyn. Z tyłu jest także Rive de Clerlon. Teraz Sibli d'Alci zrównała się z prowadzącą Lerą de B. Jakieś problemy ma także Cana de Bourgogne, cały czas wstrzymywana przez powożącego, chyba po to, żeby nie weszła w galop. Teraz cofnęła się troszkę Sibli d'Alci, poprawiła Noblesse Bourroise, a cały czas na czele jest Lera de Ba. Lera de Ba, Sibli d'Alci. Cofnęła się teraz już wyraźnie Kana, a poprawia cały czas Nitisa Josselyn. Teraz Cana de Bourgogne wstrzymywana wychodzi na czoło i oddala się od rywalek. Druga jest Lera de Ba, trzecia Sibli d'Alci. Pozostałe klacze dalej. Cana de Bourgogne już w zakręcie. Ścigają w tej chwili Sibli d'Alci. Nie poprawia Lera de Ba. I poprawia za to bardzo mocno po zewnętrznej Nitisa Josselyn. I cały czas na czele Cana de Bourgogne. Ona wyprowadziła klaczę na prostą, prowadzi z dużą przewagą przy kanacie Lera de Ba, polem Sibli d'Alci i bardzo ładnie kłusuje także Nitisa Josselyn. Ona chyba jest w tej chwili druga. Cana de Bourgogne, Sibli d'Alci i Nitisa Josselyn walcząca o drugie miejsce. Cana de Bourgogne z przewagą, ścigają teraz wyraźnie już Nitisa Josselyn. Cana de Bourgogne, Nitisa Josselyn, dwieście metrów do celownika.
Sibli d'Alci walczy o trzecie miejsce. Cana de Bourgogne i Nitisa Josselyn. sto metrów do celownika. Cana de Bourgogne, Nitisa Josselyn. To jest jeszcze jedna długość przewagi, ale za chwilę to może tego nie być. I w celowniku chyba razem Cana de Bourgogne minimalnie przed Nitisą Josselyn. Trzecia jest Sibli d'Alci.